Dzień dobry, nazywam się Rafał Kowalczyk. Chciałbym z Państwem podzielić się swoimi doświadczeniami dotyczącymi fotografowania żubrów. Zapraszam więc na spotkanie oko w oko z żubrem. Może parę słów o sobie. Ja jestem naukowcem. Od prawie trzydziestu lat mieszkam w Puszczy Białowieskiej. A od prawie dwudziestu lat badam żubry, ich zachowanie, ekologię, historię i te doświadczenia staram się też wykorzystywać w fotografii. Fotografuję żubry od kilkunastu lat. Na żubrach uczyłem się fotografii i pewnie mógłbym powiedzieć, że fotografowanie żubrów to jest jedyne, co, co potrafię i pewno jest w tym trochę prawdy. Żubr jest bardzo wdzięcznym obiektem fotografowania i jest takim obiektem, który jest bardzo pożądany. Wynika to z faktu, że jest ciągle dosyć rzadkim zwierzęciem. No musimy pamiętać, że żubry, żubr jest gatunkiem chronionym, ściśle chronionym, więc przy jego fotografowaniu obowiązują określone zasady, chociażby ta, że żubrów nie wolno płoszyć. Żubry są zazwyczaj, występują w określonych miejscach w Polsce. Tych miejsc jest nie, niedużo, w tej chwili jest ich pięć czy nawet, czy nawet sześć. I wielu fotografów właśnie do tych miejsc jedzie, aby spotkać się z, z żubrem. Pewnie mogę zażartować, że żubr jest łatwy do znalezienia, bo jest, bo jest duży, ale nie zawsze jest to takie proste, chociaż no, są pewne miejsca, w których żubry łatwiej jest znaleźć. Ja fotografuję w Puszczy Białowieskiej i moje doświadczenia w zasadzie dotyczą tutaj tego, tego unikatowego ekosystemu. Jeszcze dziesięć piętnaście lat temu żubry można było spotkać prawie wyłącznie w lesie. Zresztą żubr jest uważany za króla lasu, chociaż no, moje badania i moich współpracowników pokazują, że żubr niekoniecznie jest gatunkiem leśnym, ale to jest dłuższa, dłuższa historia.
Kiedyś żubry były z terenów otwartych przeganiane, odławiane, a nawet zabijane, kiedy pojawiły się, pojawiały się na łąkach w sąsiedztwie lasu. Ale od, od kilkunastu lat również w wyniku naszych działań nastąpiła zmiana w podejściu do, do żubra i żubry coraz częściej można obserwować na terenach otwartych, gdzie stały się stałym elementem krajobrazu. W wielu miejscach to pojawienie się żubrów na terenach otwartych odbywa się w sposób praktycznie bezkonfliktowy. No, na innych obszarach te konflikty się zdarzają. Przez to, że żubra można zobaczyć w terenie otwartym, już nie musimy go fotografować w lesie, gdzie szczególnie w takim lesie jak Puszcza Białowieska jest to bardzo trudne, bo jest to las dosyć gęsty w, w lecie z małą widocznością. W związku z tym w przeszłości te żubry często były fotografowane gdzieś w miejscach dokarmiania, przy, przy sianie i, i te zdjęcia no, nie, nie, nie były tak, tak piękne jak zdjęcia, które są robione gdzieś poza lasem, w terenie otwartym. Żubr jest wdzięcznym obiektem fotografowania, bo daje rzeczywiście dużo możliwości. Żubry można fotografować w, w, w stadzie, można fotografować żubry pojedynczo, można je fotografować z bliska, oczywiście przy zachowaniu określonych zasad, o czym powiem trochę później. Można je też fotografować z daleka. Można żubry fotografować w bardzo różnych zachowaniach, w związku z tym, że one są duże, w związku z tym no, mniej, mniej płochliwe. Można fotografować je, kiedy żerują, kiedy odpoczywają w takich bardzo naturalnych sytuacjach. Ale też czasami można, widząc żubra, w jakiś sposób komponować zdjęcie, na, na którym widzimy żubra, w związku z tym, że żubry są trochę mniej płochliwe, można, można te kadry komponować, można się przesuwać, żeby rzeczywiście uzyskać ciekawe obrazki. Ja przynajmniej tak często robię, oczywiście w granicach rozsądku. Żubry są też takie bardzo plastyczne, mają wiele elementów, na których można skupić uwagę i mimo to, że wydaje się, że są takie bardzo do siebie podobne, to nawet na tym zdjęciu widać, że, że każdy żubr różni się od siebie, one mają inny kształt rogów, czasami te rogi złamane, Mają inny kształt głowy, inną nawet mimikę twarzy, inny kształt ciała, różnej wielkości garby, różnej koloru, różnego koloru futro. Czasami te włosy są dłuższe, czasami krótsze, więc nawet gdy mamy stado, możemy każdego żubra fotografować oddzielnie i te zdjęcia ba- będą bardzo różne. Żubr ma też wiele elementów, dzięki którym możemy no, skupić się na pewnych detalach, rogach, garbie, futrze, nawet oku przy bardzo, bardzo bliskim zbliżeniu, więc nawet fotografowanie pewnych elementów części ciała żubra daje duże możliwości i rzeczywiście daje czasami niespodziewane efekty. Żubry w związku z tym, że bytują w różnych miejscach, no, ich otoczenie jest różnie, to daje oczywiście różne możliwości. Ja fotografuję w, głównie w Puszczy Białowieskiej, gdzie na przykład występują piękne poranne mgły ścielące się na, na łąkach. Jeśli mamy żubra, taką mgłę i wschodzące słońca, to rzeczy, wschodzące słońce, to rzeczywiście efekty są e, piękne, fascynujące, czasem nawet e, zaskakujące. Czasami zdarzyło mi się fotografować żubry w Puszczy Knyszyńskiej, tam zimą na przykład one są w terenach otwartych, na, na polach. Krajobraz jest tam pagórkowaty, to też rzeczywiście daje, daje dużo możliwości fotografowania żubrów. No często te żubry, żubry są fotografowane o wschodzie lub zachodzie słońca, więc można nawet na tle słońca te żubry w takim terenie fotografować. No, żubr jest dużym zwierzęciem, wyróżnia się w, w krajobrazie, no ale jego ubarwienie jest często ciemne, więc w takim na bardzo jasnym tle, w, przy śniegu, rzeczywiście to fotografowanie jest trudne i to też trzeba na to zwrócić uwagę. Nie, nie zawsze, kiedy mamy śnieg, kiedy, kiedy nie mamy słońca, te efekty fotografii będą takie, jak ocze- oczekiwaliśmy. No ale oczywiście metodą prób, prób i błędów można sobie z tym poradzić. Tak jak powiedziałem, że przy fotografowaniu żubrów no często opieram się na swoich doświadczeniach związanych z badaniami żubrów. Miałem okazję obserwować żubry setki, może nawet tysiące razy. I te doświadczenia też wykorzystujemy w naszych badaniach, jak żubry zachowują się w kontakcie z człowiekiem, jak reagują na obecność człowieka. W czasie naszych badań często notowaliśmy te, te zachowania, zebraliśmy prawie pięćset takich obserwacji kontaktu z, z żubrem.
I, i muszę powiedzieć, że w większości oczywiście przypadków, w dziewięćdziesięciu dziewięciu ponad procentach, no, kiedy zbliżamy się do żubra, żubr odchodzi, czasami unika. W czasie tych naszych obserwacji jedynie dwa razy zdarzyły się ataki. Było to poniżej jednego procenta przypadków, co pokazuje, że żubr generalnie nie jest groźnym zwierzęciem. On unika bliskiego kontaktu z człowiekiem, ale są oczywiście pewne sytuacje, które, które no, wpływają, że czasami te, te żubry zachowują się inaczej. Nasze badania wskazywały, że no, można podejść żubra na odległość średnio około osiemdziesięciu metrów, z tym, że ta odległość, kiedy żubry odchodzą lub, lub zaczynają uciekać, waha się od kilku nawet do kilkudziesięciu, do kilkuset metrów. Oczywiście są różnice między krowami i bykami. Byki, krowy są bardziej płochliwe, więc tą inicjację odejścia, ucieczki rozpoczynają o wiele wcześniej. Byki są mniej płochliwe. No, wynika to z tego, że krowy często mają cielęta, więc muszą tych cieląt bronić, unikać zagrożenia, więc ich płochliwość jest, jest większa. Czynnikami, które wpływają też na płochliwość, jest, jest na przykład zimowe dokarmianie. Żubry dokarmiane, często dokarmiane, intensywnie dokarmiane mają mniejszą płochliwość, można się do nich o wiele bardziej zbliżyć. Również żubry takie, do których się często podchodzi, które mają często kontakt z człowiekiem, są również mniej płochliwe i to również trzeba brać pod uwagę. Zdarzają się też agresywne zachowania żubrów. Myśmy w Puszczy Białowieskiej zebrali informacje o czterdziestu pięciu atakach. To były informacje od ofiar takich ataków czy, czy świadków takich ataków. No, średnio był to niewiele ponad jeden atak na, na rok, więc no, nie ma tych ataków zbyt dużo. O wiele częściej atakują byki niż, niż krowy, więc byki są bardziej, bardziej niebezpieczne. Jakie są powody tych agresywnych zachowań żubrów? No, jak widzimy, dominuje zbyt bliskie podejście i to jest powód raportowany przez, przez ofiary czy świadków tych, tych ataków. Rzadziej jest to płoszenie, o wiele rzadziej obrona cielęcia czy jakiś nieznany powód. A więc prawie w dziewięćdziesięciu procentach przypadków no, winę za agresywne zachowania żubrów ponosi człowiek, zbyt blisko do nich podchodząc lub celowo je płosząc. Nie zawsze atak żubrów kończy się zrogowaniem, czyli uderzeniem przez, przez żubra, a nawet częściej jest to tylko pogoń z zatrzymaniem, a znacznie rzadziej zrogowanie i to zrogowanie dotyczy tylko i wyłącznie byków, a więc te byki są rzeczywiście bardziej niebezpieczne. Więc o ile fotografowanie krów czy stad, stad żubrów jest bezpieczniejsze, no to jednak musimy pamiętać, że żubr jest jednak zwierzęciem potężnym, niebezpiecznym i w różnych sytuacjach różnie może się zachowywać. W jakich okresach te ataki żubrów się zdarzają? Jak widać, najczęściej w rui i są to głównie byki, a więc w okresie godowym, kiedy byki są pobudzone, mogą przejawiać większą agresję. No, te, te ataki w czasie zimy, czy w okresie letnim, w okresie wycieleń rozkładają się mniej więcej w połowie na byki i krowy, ale jest ich znacznie mniej. Gdzie, gdzie te agresywne zachowania żubrów się zdarzają? Jak widać, najczęściej w lesie, rzadziej w terenach zabudowanych i otwartych, jednak jeśli porównamy udział tych poszczególnych terenów w całej strukturze obszaru Puszczy Białowieskiej, no to widać, że w lesie te ataki są rzadsze niż byśmy tego oczekiwali, w terenie otwartym mniej więcej proporcjonalnie do, do obszaru, który jest zajęty przez tereny otwarte. Natomiast w terenach zabudowanych te ataki są o wiele częstsze niż byśmy tego oczekiwali i dotyczą wyłącznie byków, a więc byki w pobliżu osad, miejscowości są rzeczywiście niebezpieczne. Te byki często pojawiają się w pobliżu osad ludzkich w poszukiwaniu jakiegoś atrakcyjnego pożywienia, odwiedzają łąki, czasami, czasami sady. One czasami przyzwyczajają się do obecności człowieka, więc fotografując je właśnie w pobliżu osad ludzkich powinniśmy zachować szczególną ostrożność. Kto pada ofiarą takich ataków? Najczęściej są to mieszkańcy i głównie ich dotyczyły przypadki zrogowania. Pewno wynika to z tego, z ich małej, mniejszej świadomości, że żubr jest niebezpieczny, że, że rzeczywiście może, może zaatakować. Rzadziej są ofiarami padają hodowcy żubrów czy, czy naukowcy, którzy często mają bliski kontakt z żubrem, no ale oni mają wiedzę i świadomość tego, że, że żubr jest zwierzęciem potencjalnie niebezpiecznym. Rzadziej leśnicy, fotografowie czy, czy turyści. W przypadku turystów te kontakty z żubrami są zazwyczaj na, na duże odległości. Ci turyści rzadziej podchodzą blisko do stad żubrów.
Okazuje się, że, że te agresywne zachowania żubrów pojawiają się w momencie, kiedy żubr jest niepokojony przez dłuższy, dłuższy czas. Średnio było to około czternastu minut, a więc dłuższe przebywanie z żubrem powoduje, że jego zaniepokojenie wzrasta i wzrasta ryzyko bycia zaatakowanym. Więc jeśli jesteśmy w pobliżu żubra, raczej starajmy się, żeby ta wizyta była, była krótsza, a jeśli dłuższa, to raczej przy większej odległości. Odległością, na którą następują te, te, te agresywne zachowania żubrów, to było średnio dwadzieścia jeden metrów, a, a, a zakres to było od kilku do kilkudziesięciu do pięćdziesięciu metrów. Więc pięćdziesiąt metrów to jest taki dystans krytyczny, poniżej którego następowało agresywne zachowania żubrów, więc warto zwrócić uwagę na tę, na tę liczbę pięćdziesiąt metrów, bo to jest rzeczywiście taki dystans krytyczny, który powoduje, że ryzyko bycia zaatakowanym przez żubra znacznie wzrasta. Żubry często ostrzegają o swoim zaniepokojeniu, o tym, że mogą zaatakować. Te, te ostrzeżenia, te skręcenie głową, grzebanie racicą, machanie ogonem, chruczenie, czyli, czyli wydawanie takiego charakterystycznego odgłosu przez żubry, tarzanie się, a nawet podchodzenie. Często takie tarzanie się, które obserwujemy jako takie naturalne zachowanie, jest rzeczywiście objawem zaniepokojenia żubra. Jeśli widzimy rzeczywiście żubra, który się tarza albo ociera jakieś, jakieś drzewa czy, czy, czy wykroty, to jest objaw zaniepokojenia, objaw takiego rozładowania napięcia i wtedy rzeczywiście powinniśmy się wycofać albo, albo zachować odpowiednią odległość od, od żubra. No nie zawsze musimy podchodzić blisko do, do, do żubra, co zwiększa rzeczywiście ryzyko takich agresywnych zachowań, szczególnie jeśli chodzi o, o byki. Żubry można też fotografować z większej odległości, co daje rzeczywiście też piękne efekty. No, widok takiego stada to rzeczywiście jest, jest fascynujący obrazek, więc nie zawsze musimy się znaleźć blisko, blisko żubra. Ja jedne ze swoich najpiękniejszych zdjęć w mojej ocenie zrobiłem, kiedy byłem daleko od, od, od żubra. Przykładem jest to, to zdjęcie, gdzie No, wjechałem samochodem na żubra w gęstej mgle, on, on odbiegł i, i przez to, że był dosyć daleko ode mnie, uzyskałem piękny efekt tych białowieskich mgieł i, i tej sylwetki żubra w tych mgłach. Pewno gdyby ten żubr nie, nie, nie odbiegł, to fotografowałbym go z dosyć bliska i, i takiego efektu bym nie, nie uzyskał. No, też często o poranku można zaobserwować takie, takie parowanie żubra i to właśnie widać z większej odległości przy odpowiednim tle, więc zachęcam do fotografowania żubrów z odległości, zachowania tego bezpiecznego dystansu. Ja często przy, przy żubrach jakby staram się im zejść z, z oczu, ukrywam się za drzewem, często się, się kładę, co powoduje, że żubry po, po jakimś niedługim czasie przestają zwracać na mnie uwagę i, i często ktoś, kto się pojawia kilkaset metrów, zwraca uwagę żubrów, a nie moja osoba, czy to, że fotografuję. To pozwala rzeczywiście obserwować takie naturalne zachowania żubrów i, i uzyskać piękne zdjęcie. Na koniec parę, parę takich praktycznych rad. Nie, nie płoszmy żubrów, aby obserwować ich naturalne zachowania, ale no, jest to też niezgodne z prawem. Zachowajmy bezpieczny dystans, co, co pozwala unikać zagrożenia ze strony żubrów. Jeśli jesteście w grupie, nie rozdzielajcie się. Żubry czują niepokój, niepokój, gdy się je otacza, gdy się, je, gdy się do nich zbliża z, z kilku stron, więc, więc wtedy lepiej zostać blisko siebie w, w grupie. Tutaj też trzeba pamiętać, żeby no, nie przeszkadzać sobie wzajemnie. Jeśli widzimy, że ktoś, ktoś fotografuje, no to fotografujmy w ten sposób, czy zbliżajmy się w ten sposób, aby nie zakłócić tej, tej sesji, nie, nie spłoszyć żubrów, czy nie spowodować, że one zaczną się jakoś inaczej zachowywać. Zachowujmy się też spokojnie w kontakcie z, z żubrami, jak każde dzikie zwierzę reaguje oczywiście na gwałtowne ruchy, więc, więc warto rzeczywiście zachować spokój, poruszać się powoli, jak najmniej się, się poruszać. To powoduje, że żubry mniej zwracają na nas uwagę. Zbliżają się do żubrów stopniowo, aby, aby miały się czas oswoić z naszym zagrożeniem. Takie gwałtownie zbliżanie się, szybkie zbliżanie się powoduje, że zwierzęta czują się niepewnie, nie są, nie mają czasu, żeby ocenić to, to zagrożenie i wtedy rzeczywiście ich, ich reakcje mogą być no, takie, że one odbiegną, uciekną, a czasami może to się skończyć agresywnymi zachowaniami, kiedy żubr poczuje się zagrożony.
Gdy jesteście blisko, klęknijcie, połóżcie się, zejdźcie żubrowi z oczu, będziecie wtedy mniejszym dla niego zagrożeniem i mniejszą jego uwagę będziecie zwracać. Zwracajcie też uwagę na, na zachowanie żubrów, na sygnały ostrzegawcze, bo czasami to, to zaniepokojenie żubra one manifestują w, w sposoby, o których powiedziałem wcześniej. Zwracajcie uwagę na otoczenie, aby, aby też nie zostać zaskoczonym przez jakiegoś innego żubra. Czasami się zdarza, że skupiamy uwagę na jednym żubrze, nie, nie zauważamy, że gdzieś w, w krzakach za drzewem stoi drugi żubr, więc, więc warto, abyśmy się nie, nie znaleźli w jakiejś bardzo niebezpiecznej, ryzykownej sytuacji. Oczywiście nie dokarmiajmy żubrów, aby je przywabić. Żubry łatwo dosyć do, przyzwyczajają się do, do dokarmiania, ale też powoduje, że ich boja, bojaźń się zmniejsza i, i też zaczynają człowieka kojarzyć z dostarczaniem pokarmu, więc zmieniamy w ten sposób ich zachowanie. I pamiętajmy, że żubry to potężne i dzikie zwierzęta, a, jego, a ich reakcje mogą być nieprzewidywalne. To jest, to jest taka generalna zasada w kontakcie z dzikimi, dużymi zwierzętami, również groźnymi zwierzętami. Więc fotografujmy żubry bezpiecznie, bezpiecznie dla siebie, ale też w taki sposób, żebyśmy jak najmniej wpływali na ich, na ich zachowanie, chociaż tak jak wcześniej powiedziałem, przez to, że żubry są mniej płochliwe, no rzeczywiście można je fotografować czasami na, z dosyć bliskiej odległości przez dłuższy czas, ale pamiętajmy o zachowaniu pewnych, pewnych zasad. Życzę więc Wam przyjemnych wrażeń z pobytu w miejscach, gdzie są, są żubry, z kontaktów z żubrami. Dzielcie się swoimi zdjęciami, bo rzeczywiście żubry są piękne, są majestatyczne i, i chciałbym, żeby były coraz bardziej dzikie. Więc dziękuję bardzo za, za uwagę. Mam nadzieję, że moje doświadczenia w jakiś sposób się Wam przydadzą, chociaż zdaję sobie sprawę, że, że ci z Was, którzy fotografują żubry od dawna, mają jakieś swoje obserwacje, swoje doświadczenia, swoje przemyślenia. Warto się nimi dzielić. Dziękuję bardzo.